Na dobre i na złe. Emilia Komarnicka i Redbad Klynstra trzymaj w tajemnicy imię syna, ZDJCIA. Na dobre i na złe po wakacjach 2018 nowe odcinki od Rody 2908.2018 o godzinie 20.50 w TVP2. Emilia Komarnicka i Redbad Klynstra, aktorzy z Na dobre i na złe, nieco miesiące po narodzinach synka wybrali się z noworodkiem na pierwsze, rodzinne wakacje. Miniony weekend map kreska onkowie spędzili w Sopocie na festiwalu Dwa Teatry i wzięli ze sobą dziecko. Co prawda na oficjalnych spotkaniach z mediami i na prezentacjach spektakli teatru telewizji byli sami, ale w wolnej chwili spacerowali razem z malectwem po nadmorskim kurorcie. Serialowi lekarze z Lenej Góry w wywiadzie dla Pytania na śniadanie sprytnie omijali jednak temat dziecka. Przyjęli kwiaty i gratulacje, ale nie chcieli dzielić się swojej radości z widzami. Na pytanie, czy przy dziecku maj czas na sen i odpoczynek, szybko Emilia Komarnicka szybko przekierowała rozmów na inne tory. Jesteśmy wyspani, nie jest źle. Mieliśmy okazję pospacerować, ale jest dosyć wietrznie. Dlatego zapraszamy do naszego spektaklu Rio, gdzie się przenosimy i w marzeniach, i w rzeczywistości do trochę bardziej cieplejszej aury, powiedziała gwiazda Na dobre i na złe. Redbad Klynstra tylko si umiechn b. I dalej ci GNB tok mylenia kreska ony. Szczególnie tutaj w Sopocie, najodowane powietrze sprzyja spaniu. A spektakl teatru telewizji Rio to prezent walentynkowy ode mnie dla Emilii dodap. Zwie kreska o upieczeni rodzice wyglądali na bardzo SZCZ, liwych, ale nie chcieli wyjawić dziennikarzowi pytania na śniadanie, jakie imi wybrali dla synka. Ja mówi do niego aniołku uciba szybko Emilia Komarnicka. Ja mówi kochanie wyjani rozbawiony Redbad Klynstra.